Czy ty sobie jaja ze mnie, kurwa, robisz? Tak mu torpor spada. Aci, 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 kurwa, maci, maci, maci.
Moshi moshi.
Musi, musi. Z tej strony Gargamel. Nigger! Czarnuch! Niewolnik! Excuse moi. What the fuck? W sercu, w dupie, jądrach. Co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Ja pierdolę, co się dzieje? Co się stało? <laughs>